Medyczna rewolucja, która pozwala zachować zaatakowany przez nowotwór narząd. Po raz pierwszy w województwie śląskim w szpitalu imienia Świętej Barbary w Sosnowcu do usunięcia guza nerki wykorzystano nóż wodny. Urządzenie jest dużo bardziej precyzyjne niż skalpel. Operacja zdecydowanie mniej inwazyjna niż tradycyjna, ale najważniejsze, że w pełni refundowana przez NFZ. Nóż wodny to nowy nabytek Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego. Na czym polega jego działanie?
Działanie noża wodnego polega na wytworzeniu silnego strumienia wody, płynu, który jest w stanie oddzielić tkanki nowotworowe od tkanek prawidłowych. Ideą tego działania jest to, aby w sposób bardzo precyzyjny usunąć pacjentowi zmianę nowotworową, na przykład z nerki, tak aby zaoszczędzić narząd. My użyliśmy noża wodnego u pacjenta, który miał zmianę guzowatą, najpewniej nowotworową, w dolnym biegunie prawej nerki. Dzięki temu, że ten nóż wodny został przez nas użyty, pacjent jest w stanie bardzo szybko uruchomić się i bardzo szybko wrócić do normalnej aktywności. Jaka jest istota działania noża wodnego i dlaczego my tego noża wodnego używamy? Dlaczego rozpoczęliśmy w ogóle operację przy użyciu noża wodnego? Chcielibyśmy, aby pacjenci, w szczególności pacjenci nowotworowi, mieli zapewnione leczenie małoinwazyjne, czyli takie, które pozwala im na zachowanie normalnej jakości życia przy małej utracie krwi, tutaj mówię o zmianach guzowatych w nerkach, oraz aby te skutki leczenia były zauważalne zarówno dla chorego, no, jak i dla lekarza, czyli dla nas, bo my również cieszymy się z tego, jeśli pacjent szybko i bezpiecznie wraca do zdrowia.
A jak długo trwa rekonwalescencja w porównaniu z tradycyjną metodą, tą bardziej inwazyjną?
Klasycznie pacjent wraca do normalnego życia po 7-8 dniach. Zwykle w 7-8 dobie pacjenta wypisujemy do domu. Przy zastosowaniu techniki małoinwazyjnej, czyli techniki noża wodnego, pacjent jest w stanie w czwartej, w piątej dobie iść do domu. Czyli jest to bezpieczne, skuteczne i małoinwazyjne leczenie chorób nowotworowych.
Za chwilę zapytamy pacjenta, jak się czuje, a jak pan ocenia jego stan zdrowia po zabiegu?
Bardzo dobrze. Pacjent <laughs> dzisiaj będzie uruchomiony. Pacjent jest w pełnej komunikacji, pełnej świadomości. Usuniemy mu dzisiaj cewnik. Pacjent nie krwawi z drenu, co często zdarzało się przy zabiegach klasycznych. I tak jak Państwo zapytacie, w mojej ocenie jest to pacjent <laughs> prawie że już wyleczony.
Odwiedzamy oddział urologiczny Szpitala Wojewódzkiego nr 5. Proszę powiedzieć, co u pana zdiagnozowano?
Na lewej nerce takiego małego guza 29 na 40 parę milimetrów. Zostało to amputowane właśnie takim wodnym tym nożem, jako jeden z pierwszych, czy pierwszy w ogóle tu w tym szpitalu. Tak mi przekazał ordynator, że taki jest, no i że jest wszystko w porządku, nie jest jakiś tam szkodliwy. Takie wieści dostałem od ordynatora, także.
Wybudził się pan z narkozy i co?
Wybudziłem się z narkozy, nie ma żadnych bólów, nic, żadnych zawrotów głowy. Jestem tak, jakbym się położył normalnie spać. Nie ma żadnych boleści takich czekolwiek. Dostałem oczywiście taki delikatny, ale nic mnie w ogóle kompletnie od wczorajszego nie boli po tej operacji. Nie mam żadnych bólów tej operacji. Nie ma tej, że nerka boli, czy tam bok boli, nic kompletnie nie.
I kiedy wypis?
No prawdopodobnie w poniedziałek lub wtorek w przyszłym tygodniu, tak mi ordynator przekazał. Do niedzieli muszę leżeć jeszcze tak. Od soboty do niedzieli muszę leżeć w łóżku, ale prawdopodobnie w poniedziałek lub wtorek będę wypisany, także z tego wszystkiego.
Pozostaje życzyć zdrowia.
Dziękuję uprzejmie. Życzę wszystkim, którzy trafią na taką operację i w ogóle we wszystkich szpitalach, żeby wracali do zdrowia i ludzie byli szczęśliwi. Koniec roku to dziwne, ale niestety choroby nie wybierają kiedy, ale zawsze się coś przytrafi. Także dziękuję uprzejmie bardzo.
Operacja jest nie tylko dużo bardziej precyzyjna, ale zdecydowanie krótsza niż dotychczas. Nóż wodny w sosnowieckim szpitalu będzie wykorzystywany nie tylko przy zabiegach nerek, może być zastosowany u pacjentów z rakiem prostaty. Nowe narzędzie pozwala przeprowadzić operację usunięcia raka prostaty w sposób niezagrażający potencji.